Wiecie, czym się różni cywilizacja zachodnia od wschodniej? No właśnie to, że w cywilizacji zachodniej możesz mówić wszystkim, co chcesz, a we wschodniej musisz ważyć słowa. To był pierwszy, najważniejszy rozróżnik pomiędzy Berlinem Zachodnim i Wschodnim, pomiędzy blokiem kapitalistycznym, tak zwanym komunistycznym. I dokładnie ważenie słowa polegało na tym po prostu, że wiedziałeś, że jesteś podsłuchiwany przez tajną policję, czy przez przyjaciela, który pracuje do tajnej policji, lub przez podsłuchy. I dokładnie to, co robił PiS, czyli dokładnie wprowadził Pegasusa, czyli dokładnie podsłuchiwał ludzi. To jest najlepszy dowód na to, że PiS to jest cywilizacja wschodnia, bo podsłuchuje, ma na tym punkcie fioła. Na zachodzie się tylko wtedy to robi, to też jest, uważam, błędem, kiedy jest tak zwany zamach. I często to za późno jest robione, trzeba robić częściej. To po pierwsze, a po drugie, jak się często wykorzystuje, to się udaje, jak to robią Amerykanie, że nie wykorzystuje. To też jest kolejnym błędem. Trzeba sobie oficjalnie o tym mówić, że to się robi, bo to nic złego. I ostatni punkt, najważniejszy. Internet to jest nic innego jak wielkie podsłuchiwanie ludzi, bo na podstawie tego nam się wydaje, że internet za darmo, te wszystkie serwery za darmo, YouTube za darmo. No nie no, za reklam żyją, no. Więc oni podsłuchują nasze preferencje. Więc to dokładnie idzie w drugą stronę również.